A kuku sieba dzień dobry. Malinki, malinki. Słucham sobie, słucham. Plewia. I chciałem wam pokazać. Patrzcie. Jest. No zasuwa. <laughs> Są, są, są biedronki, są. Nie słyszę tego, co godą, wiecie, jak mam słuchawki w uszach. Są, są, przyleciały, pojawiły się. No. Całą noc padało. Grubo. sześćdziesiąt litrów, kurde, na metr kwadratowy. Także zbiorniki napełnione. Plewia sobie, plewia. I patrzę tu, kurde, takie niebieskie jakieś takie. Potem patrzę tu. Potem patrzę tu. Tu, tu i tu. To jeszcze tu nie pasuje do kompletu. O, coś tak. No i powiem wam, fajnie to odbiło po tym deszczu, kurde. Był deszcz. Całą noc padało. A dzisiaj taka niespodzianka. Dobra, trzeba stąd uciekać, bo tu kurde zaraz jeszcze tu jeden się otwiera. Bo tu zaraz będzie, wiecie co? Przylecą pszczoły pszczołować tu na to wszystko. No. Powiem wam, ładne kwiatki, nie? Jako takie. Nie żebym się chwalił, ale to ja robiłem. Dobra. Wpakowałem je kiedyś tego. Trochę żem tu plewił i patrzę, kurczę, fix to. A tamtego żem nawet nie zauważył. To się chyba moment jakoś otwarło. Przedtem mi to w oko nie wpadło, bo już ślepy jestem całkiem. No i tak. Powiem wam tak, najmniej plewienia mam tutaj. Pielenia. Tu jest, kurde, idealnie. Dwa, trzy takie jakieś tam pierdoły były. A tu było dużo, bo tam się ciężko dostać, tam na ten środek trzeba szpagata zrobić. No ale trochę popielone jest zaś. Ja to teraz obrócę. Dwa dni to tam przegnije przed tego, a potem dopiero do kompostera. Tam teraz deszczu naleciało. To będzie dobre. Jest to już czy nie jest, kurde, co to za muchy tutaj jakieś. No to jest ta pietruszka z tamtego roku, ja to trzymam tylko, żeby nasiona z tego chapnąć. Ale jeszcze chyba nie. To się też musi samo trochę rozsiać.
Ach, nie ma lekko. A cebula się położyła. Pieruna i jeszcze na chodnik, na ta strona kajłaża. Tam ją zabudujemy w drugą stronę. Wiecie, tam czas do czasu coś tam chrapna od niej, ale no to właściwie na cebula ma być, na, wiecie, nie na, na ten, ale to ja tam czasem chrapna i zjem. No, powiem wam tak, kurde, nie mam jakoś tego umiaru z tym sianiem, kurde, nie umiem to tak jakoś wycelować, żeby tu... Teraz bych musiał, nie wiem, kurde, któreś z tych najsłabszych chyba powyrywać. Albo przesadzić gdzie indziej. Na razie to trochę wypleję, wyple... Jak to się go wypieliłem. Ale, bo to buraczki są, nie? Jakby ktoś nie wiedział. No, patrzcie, jaka to różnica jest, bo to kurde wszystko w tym samym czasie. A tu jakie już wielkie przy tym czosnku są. Znaczy liście wielkie. Buraka to tam jeszcze nie widać. I teraz by się przydało to kurde co, co któryś tam z tego powyrywać i zjeść, bo to jest, jak oni gadają na to, butwinka do, do sałatki. A te najmocniejsze rośliny zostawić, żeby się kurde burak z tego zrobił. Już widzę, że jest tako. Mmm, jako gorzko. A te będą słodkie. Hmm? Mmm. Te już są słodkie, te ciemne. Powiem wam, mało w tym roku. Wiecie, o co chodzi, taki ten skrzyp czy jakoś tak. Kwiatki. A ja sobie wolę malinka opędzlować. Tak. Brudnymi łapami z ziemi. Hm, smakuje. I też jakieś inne kwiatki dziwne. Dziwolągi. Róże. Do tego też trzeba by było mieć, wiecie, kurde, ręka, jak się to mówi. To pieręstwo to wszędzie rośnie mi. Do tych róż to trzeba by miało, było mieć rękę. Ja muszę kiedyś porządnie przyciąć, tak trzeba. Te mi się tutaj rozrastają. Te muszę gdzieś indziej zabudować, bo to poszło z tego krzaka tam. To trzeba fajnie przyciąć jakoś, zrobić kiedyś, kurde, ale nigdy nie ma czasu. O, melon tutaj melonuje. Tam jakieś też, kurde, melony. Melony, melony.
No, te teraz wody dostały, kurczę, to powinny też ten. Tu już są, widzicie, kurde, takie małe, ale to pierwszy rok, wiadomo, nie? Co to może być? Ryż, cynamon, cukier, wiórki kokosowe. Jeszcze zaraz roztopię masło i poleję to masłem. Polecam.